Dzień dobry, witam raz jeszcze i witam serdecznie naszych gości, komentatorów. Agaton Koziński, kłaniam się.
Dzień dobry, to ja.
Jan Rojewski, Angora, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Mamy istny wysyp sondaży. Jest też w tygodniku Polityka najświeższy sondaż prezydencki. Może za chwilę, taki suspens. Najpierw sondaż w tygodniku Polityka dotyczący liderów politycznych. No i tutaj pytanie, czy Donald Tusk powinien przejść na polityczną emeryturę. Zdecydowanie zgadza się 47% badanych, raczej się zgadza 19%. Czy Jarosław Kaczyński powinien przejść na polityczną emeryturę? 57% zdecydowanie się zgadza tych pytanych, raczej się zgadza 17%. Spora sensacja, pisze tygodnik Polityka naszych badań. Ponad 80% wyborców Prawa i Sprawiedliwości akceptuje odejście Kaczyńskiego na emeryturę. Jak Agaton Koziński skomentuje ten sondaż?
Znaczy ja trochę złamię suspens, bo te kluczowe wyniki pan redaktor zapowiedział, że przedstawi za chwilę.
Nie, to nie łamiemy suspensu. Po chwileczkę. Za chwilę powiemy, na którego kandydata odda pan pani głos i wszystko będzie jasne.
Ale nie, to już... Ale... Tak, natomiast nie wszystko od razu mówię, mówię tylko, że znam tamte wyniki i tamte wyniki pokazują jedną zasadniczą tezę.
Ale nie wszystko od razu.
Możemy wyrzucić Tuska i Kaczyńskiego na emeryturę, tylko że wyraźnie widać z tego sondażu prezydenckiego, że żaden nowy lider się nie kształtuje, który mógłby zająć ich miejsce. Ja akurat tutaj zgadzam się z definicją Donalda Tuska. On kiedyś kilka lat temu pytany o potencjalnego delfina, jego następcę w Platformie Obywatelskiej, to jeszcze było przed jego odejściem na przewodniczącego Rady Europejskiej w 2014 roku. On powiedział, władzy się nie oddaje, władzę się bierze. W domyśle w partii, ale również w państwie. No pamiętamy, Donald Tusk w 2014 roku oddał władzę Ewie Kopacz i skończyło się dla Platformy Obywatelskiej, jak się skończyło. Donald Tusk wrócił i odzyskała Platforma Obywatelska blask i chyba tak to wygląda. Ich twarze są, możemy oczywiście dyskutować o ich przewadze strukturalnej, instytucjonalnej, że i PiS, i Platforma Obywatelska są dla obu liderów tej partii niczym garnitury szyte na miarę, dopasowane idealnie do ich sylwetki, do ich charakterów, do ich możliwości, do ich stylu pracy i nikt inny nie jest w stanie to się w tą figurę wpasować. No to na pewno tak się to przez 20 lat kierowania państwem, kierowania partiami, tak to się ukształtowało. Nie zmienia to faktu, że jestem gotów sobie wyobrazić, że pojawia się młodsze pokolenie polityków zdolnych znaleźć krawca, który dopasuje na ich miarę te struktury partyjne, ale póki co, mimo różnych prób, ani po jednej, ani po drugiej stronie żaden ktoś taki się nie objawił, kto zwyczajnie byłby, no tak jak trochę w stadzie w lwów.
Mhm.
No, młodszy lider przychodzi i wypycha ze stada lwów starego lidera. Tutaj tych młodych lwów nie widać.
Wojna Tuska z Kaczyńskim przestaje już angażować Polaków, pisze tygodnik Polityka i pyta, czyżby więc zbliżał się kres polaryzacji w dotychczasowej postaci? Jan Rojewski.
Nie wyobrażam sobie tego. Nie wyobrażam sobie tego, ponieważ oczywistym jest, że Polacy są zmęczeni Tuskiem i Kaczyńskim, no bo po 20 latach, prawda, dzierżenia władzy, to jasne, że każdy chciałby jakiś mieć płodozmian, powiedzmy, prawda, jakąś nowalikę. W Stanach Zjednoczonych takie zmęczenie dynastiami zaowocowało Donaldem Trumpem. To jest jasna rzecz na całym świecie. Natomiast możemy zauważyć, że nawet jeżeli pojawiają się partie, które chciałyby wyłamać się z tego duopolu, tak jak powiedzmy Konfederacja, to Konfederacja w kluczowych dla Prawa i Sprawiedliwości rzeczach mówi językiem Prawa i Sprawiedliwości po prostu, więc nie wyłamuje się z duopolu, a go podtrzymuje. Co mam na myśli? Sławomir Mentzen, posłuchajmy, co mówi o prokuraturze. Nielegalne przejęcie prokuratury. Co mówi o telewizji polskiej. Nielegalne przejęcie telewizji polskiej, prawda? Mówi językiem Prawa i Sprawiedliwości w tych kwestiach, a już oczywiście ustawiając się jako koalicjant, ale jednocześnie pokazując, że oni tej schedy nie zmarnują, że oni będą jakby, też są tą prawicową formacją, która będzie w stanie to dziedzictwo jakoś tam ponieść. No nie mówię jeszcze może o kluczowej myśli Lecha Kaczyńskiego, ale kto wie, jeżeli tego będzie wymagała sytuacja i pojawi się możliwość do przyjęcia wyborców, to dlaczego mieliby tego nie zrobić? Szymon Hołownia myślę, że jest w podobnej sytuacji i on mówi po prostu, my nie będziemy robić polityki na kolejne wybory, będziemy robić politykę na pokolenia, ale co do kluczowych rzeczy, przecież mówi językiem Platformy Obywatelskiej. Więc nawet jeżeli pojawią się nowe formacje, nawet jeżeli pojawią się nowi liderzy, to przypuszczam, że ten duopol, ten podział będzie w Polsce trwały. Tutaj padły te słowa o tym, że władzę trzeba sobie wziąć. Aleksander Wielki na łożu śmierci miał powiedzieć swoim dowódcom, pytany o to, kto ma przejąć po nim władzę, rzekomo miał powiedzieć, niech wygra najsilniejszy. I zdaje się, że faktycznie tutaj ta metoda będzie stosowana, co dużo bardziej widać też w Prawie i Sprawiedliwości, prawda? Jarosław Kaczyński przez lata nikogo nie namaścił. No, było wiele spekulacji na ten temat. Nigdy nie powiedział, że to Błaszczak będzie moim następcą, to Morawiecki będzie moim następcą. Były różne etapy, byli różni liderzy w różnych momentach, ale finalnie zdaje się, że skończy się to właśnie w ten sposób, że weźmie władzę najsilniejszy.
No to teraz tygodnik Polityka i sondaż prezydencki, na którego z kandydatów odda pan pani głos? Miejsce raz, dwa, trzy, cztery, piąte. Magdalena Biejat 4,3%. Miejsce czwarte. Szymon Hołownia 7,3%. Miejsce trzecie.
Trochę więcej optymizmu w głosie. <laughs> Czemu tak?
Sławomir Mentzen 12,9%.
Mamy podłożyć marsz żałobny tutaj?
Miejsce drugie. Karol Nawrocki 24,9% i Rafał Trzaskowski pierwszy 30,4%. Komentarz.
Raczej no, mnie zaskoczyła Magda Biejat 4,3, bo szóste miejsce, Adrian Zandberg 3,3.
To jednak ważna zmiana, znaczy ważna, no uważnie ważna, bo to są niewielkie odsetki i to większego wpływu nie ma, no ale w takim pojedynku na lewicy, która lewica, ta systemowa czy antysystemowa jest wyżej. Do tej pory prowadził Zandberg, teraz Magdalena Biejat go wyprzedziła. I co potwierdza tezę, że to, co się wydarzyło w Końskich, nie zostało w Końskich, że w Końskich utworzył się klub konecki, prezydencki. Moim zdaniem ci, co pojawili się na debacie w Końskich, rozstrzygną wybory prezydenckie między sobą. Ci, co się na tych Końskich nie pojawili, będą mieli ogromne problemy, żeby nadrobić stracony dystans. Tym bardziej, że nam się teraz kampania, proszę zwrócić uwagę, pauzuje. Miała być krótka wielkanocna pauza, ale krótka wielkanocna pauza przechodzi płynnie w dłuższą pauzę związaną ze śmiercią papieża Franciszka. Za chwilę będzie weekend majowy i kampania ruszy dopiero 4-5 maja. To będzie bardzo mało czasu, żeby nadrobić czas, a nieobecni w Końskich pan Mentzen, pan Braun i pan Biejat, pani Biejat,
Ale zaraz, zaraz. Mentzen był nieobecny w Końskich, ma 12, Szymon Hołownia był obecny i ma 7.
ale z 18, ale Szymon Hołownia z 4 na 7. Ja sprawdziłem jeszcze, to jest drugi sondaż Ibris po Końskich. Pierwszy był tuż przed świętami dla Polsatu i tam Hołownia rósł. W porównaniu z tamtym sondażem Mentzen stracił ponad 5 punktów procentowych. Proszę przypomnieć sobie, że Mentzen był na 18-19%. Niektóre sondaże nawet sugerowały, że za chwilę będzie mijanka z Karolem Nawrockim. No to porównajmy te wyniki z tym spekulacjami o mijance i jest między Karolem Nawrockim i Sławomirem Mentzenem już przepaść. Różnica jest, Karol Nawrocki ma dwa razy większe poparcie niż Sławomir Mentzen. To najlepiej pokazuje, że to, co wydarzyło się w Końskich, na pewno ma kluczowe znaczenie. Kto wie, czy nawet nie w perspektywie 18 maja. Natomiast to, co mnie najbardziej uderzyło w tym sondażu, no oczywiście tam to jest takie proste sumowanie naturalnego układu przepływu głosów na zasadzie takiej, że jak Karol Nawrocki, to w drugiej turze dostanie głosy Sławomira Mentzena, Krzysztofa Stanowskiego i Grzegorza Brauna, a Rafał Trzaskowski dostanie głosy Magdy Biejat i Szymona Hołowni. No to zsumowałem sobie te elektoraty, to w drugiej turze proporcje się układają 44% do 43% dla Rafała Trzaskowskiego. To chyba najlepiej pokazuje, co ludzie sądzą o tej kampanii. Skoro nie ma zwycięzcy tych, no bo wynik jest szalenie równy i dużo poniżej 100 punktów procentowych, czyli ludzi kompletnie te wybory nie interesują. Nie sądzę, żeby ich wyłączyła Wielkanoc i generalnie wyłącza ta antypatyczna, bez energii, bez pomysłów, bez przebojowości, bez naturalnego lidera prowadzona kampania. No właśnie, wracając do tego pierwszego pytania, patrząc po kampanii prezydenckiej, moim zdaniem Tusk i Kaczyński będą rządzić jeszcze kolejne 20 lat, a jak ich zabraknie, to trzeba będzie ich chyba ich hologramy będą kierowały partią, bo nikt nie wchodzi w ich miejsce.
Agaton Koziński, no i ten sondaż w tygodniku Polityka, <clears throat> na którego z kandydatów odda pan pani głos. Rafał Trzaskowski 30%, Karol Nawrocki 24%, Sławomir Mentzen 12%, Szymon Hołownia 7%, Magdalena Biejat 4%, Krzysztof Stanowski przed Grzegorzem Braunem, przed Markiem Jakubiakiem, przed Joanną Senyszyn, przed Arturem Bartoszewiczem z wynikiem 2%. I komentarz Jana Rojewskiego.
Tutaj nie ma nic dziwnego, to znaczy oczywistym jest, że mówiliśmy o tym wielokrotnie, Rafał Trzaskowski w Końskich stracił, tak, był w defensywie, źle wszystko zostało rozegrane, źle zostało wymyślone.
I dlatego jest pierwszy.
I dlatego jest pierwszy, ale stracił 8 punktów procentowych względem zeszłego tygodnia, prawda? Więc to jest potężny spadek. Pewnie w zależności na które sondaże byśmy patrzyli, ale coś koło tego. Natomiast też jestem pewien, że w związku z tym sztabowcy Platformy Obywatelskiej, czy Rafała Trzaskowskiego konkretnie, już szukają nowego rozwiązania i tego rozwiązania na przykład upatrywałbym w dzisiejszym ekspoze Radosława Sikorskiego, który będzie w Sejmie, tak? Wystąpienie na temat polityki zagranicznej, bo zgadując, co tam się dzisiaj wydarzy, to nie będzie do końca wystąpienie ministra spraw zagranicznych, to będzie dużo bardziej wystąpienie, które mógłby dać minister obrony narodowej. Czego nie może zrobić, prawda, bo jest nim Władysław Kosiniak-Kamysz, który wspiera Szymona Hołownię. I teraz moim zdaniem, co się wydarzy w najbliższym czasie, Radosław Sikorski zostanie włączony do kampanii Trzaskowskiego, to takie zapowiedzi już były wcześniej, pokazując trochę inną twarz tej kandydatury, to znaczy odbijając trochę te wszystkie piłki, które próbuje zagrywać prawica, że to kandydat taki progresywny, liberalny, który jest za związkami partnerskimi, ta tęczowa flaga i tak dalej, żeby to wszystko jakoś tam odbić, pokazać trochę twarz twardszą, twarz człowieka przygotowanego do sprawowania funkcji dyplomatycznych, człowieka, który będzie zwierzchnikiem sił zbrojnych. No i dlatego jestem przekonany, że Radosław Sikorski, niezależnie czy mu się to podoba, czy nie, zostanie do tej kampanii włączony właśnie w ten sposób. Takie zapowiedzi już były i wydaje mi się, że dzisiaj w Sejmie będzie przede wszystkim o obronności, o tym, że Unia musi się zjednoczyć, że musimy mieć wspólne wydatki wojskowe, że to musi być wszystko jakoś skoordynowane i że oni to zrobią najlepiej.
No a co o tym sondażu w tygodniku Polityka myśli Mikołaj Dowejko, goniec.pl, który szczęśliwie do nas dołączył. Dzień dobry.
Witam Państwa. Dzisiaj Wisłostrada nas nie rozpieszcza, ale musimy sobie dawać radę. Jeżeli chodzi o ten sondaż, to trochę się uśmiałem w sumie, jak zobaczyłem, że Krzysztof Stanowski wyprzedza aż tylu kandydatów jednocześnie, mówiąc jednocześnie, żeby na niego nie głosować, a ci kandydaci są po kilka lat w polityce. No, jest to trochę zabawne. To niestety chyba pokazuje też stan polskiej polityki, tak jak wyborcy do niej podchodzą też, patrząc na to, ilu ludzi deklaruje swoją chęć udziału w tych wyborach. To oczywiście nie jest może jakieś odstępstwo od normy, bo tutaj powiedzmy, że ponad 50% by poszło zagłosować mniej więcej, ale jednak ta mobilizacja z wyborów parlamentarnych, pamiętamy 75%, się już raczej nie powtórzę, też odnosząc się do słów przedmówcy dotyczącego dzisiejszego ekspoze Radosława Sikorskiego No, trochę będzie mnie to też bawić w sumie, jak będą teraz wtłaczać Radosława Sikorskiego do kampanii Trzaskowskiego, żeby pokazać inną twarz i kampanii Trzaskowskiego, i samej Platformy Obywatelskiej. No mogli go w sumie po prostu wybrać jako kandydata na prezydenta i by nie musieli go wtłaczać do kampanii.
No, na tym polega piękno też jakiegoś pluralizmu, prawda? Że są różne twarze w partii, które mogą grać różnymi kartami.
To prawda. Dokładnie, tylko że wydaje mi się, że jednak teraz się to już moja opinia oczywiście, może dla niektórych kontrowersyjna, albo która nie ma zbyt wiele z rzeczywistością wspólnego, ale wydaje mi się, że jednak w toku kampanii Radosław Sikorski startował, powiedziałbym, z niższego pułapu niż Rafał Trzaskowski, no, który już był kandydatem, już prawie wygrał, tak, no, tam było na żyletki do końca, ale jednak myślę, że w toku kampanii zaprezentowałby się lepiej, też biorąc uwagę nacisk na te tematy właśnie bezpieczeństwa itd. Itp. niż Rafał Trzaskowski. I myślę, że ostatnie dni to pokazały. No, Rafał Trzaskowski próbował taki, powiedziałbym, wyprzedzające uderzenie, też odpowiadając się na wezwanie Nawrockiego do tej debaty wyprowadzić. Później w Końskich stworzona została nagle debata wszystkich kandydatów i się wszyscy zjeżdżali i debatowaliśmy w ciągu dnia, kto jedzie, kto nie jedzie. I myślę, że najpierw z tej debaty w Końskiej, a potem jeszcze z dwóch innych, które wydarzyły się w Republice, Rafał Trzaskowski wychodzi trochę poharatany. No, tak naprawdę ma spadki w sondażach. Z drugiej strony no, jest też część ludzi, którzy wierzą w teorię spiskową, choć może ona nie jest do końca teorią spiskową, która twierdzi, że no, specjalnie teraz tutaj Rafał Trzaskowski wybrał sobie do debaty Karola Nawrockiego, żeby go wzmocnić przed pierwszą turą, żeby na pewno nie było takiej sytuacji, żeby Sławomir Mentzen wszedł do drugiej tury. Jeżeli taki był cel sztabowców Rafała Trzaskowskiego, no to można powiedzieć, że się udało, bo Karol Nawrocki akurat teraz się wzmocnił w sondażach. Aczkolwiek wydaje mi się to mało prawdopodobne, wydaje mi się raczej to, że jednak sztabowcy Trzaskowskiego popełniają dość sporo błędów i to też będzie problem dla niego w tej kampanii.
I jest jeszcze jeden sondaż pracowni Opinia 24 dla Radia Z. 51% Polaków negatywnie ocenia dotychczasowe działania rządu, pozytywne opinie wyraża 39% respondentów, a 10% nie ma zdania. Komentarz Agatona Kozińskiego.
Znaczy, nie lubię tych sondaży, ponieważ pytanie ogólnie, jak się nam żyje, to wszyscy mówią, bo to jest duży...
To nie jest ogólne pytanie, jak nam się żyje, tylko jak pan, pani ocenia działanie rządu.
Tak, natomiast gdy są pytania, jak państwo oceniacie jakość swojego życia, a nie ogólnie, to te odsetki są dużo bardziej, są dużo wyższe. I ten sondaż pytanie o subiektywny dobrostan są, wydaje mi się, jeśli chodzi o temperaturę, emocje, o przekonania polityczne wyższe. Te notowania nie są tak imponujące, jakby rząd chciał w pytaniach o osobisty dobrostan, ale są lepsze niż za czasów PiSu. I to jest nadzieja Rafała Trzaskowskiego na wygranie w drugiej turze wyborów prezydenckich, no bo gdyby kierować się takimi właśnie pytaniami o ocenę prac rządu, to Rafał Trzaskowski miałby poważne problemy Miałby wizję naprawdę bardzo słabego wyniku.
Jan Rojewski
Ten rząd, pomimo tego, że w jakimś sensie ma media publiczne, ma telewizję polską, ma bardzo duży problem z kreowaniem, opowiadaniem o tym, czym się zajmuje tak naprawdę, co przez to rozumiem. Ostatnio podpisano kontrakt z Koreą Południową na produkcję rakiet dalekiego zasięgu. Mogłem o tym przeczytać w jakichś gazetach, ale to się po prostu nie przebiło jakoś szerzej, tak? Nie mówiło o tym telewizji informacyjne, jakoś temat nie zagrzał.
Ale łatwo wyjaśnić, dlaczego ten temat nie zagrzał akurat, bo kontrakty z Koreą Południową zbrojeniową rozpoczęło Prawo i Sprawiedliwość. To trzeba by zadać, odpowiedzieć na... Także jak...
Czy dla Mateusza Morawieckiego byłby to problem, żeby odtrąbić swój sukces? Szczerze wątpię.
A czy nie, no pytanie, jaka była wiarygodność odtrąbienia takiego sukcesu? Odtrąbić można wszystko, jeszcze pytanie jest o wiarygodność.
Jestem przekonany, że PiS by zrobił z tego wielkie show. Po prostu to mam na myśli
No bo PiS rozpoczął kontrakty zbrojeniowe z Koreą Południową.
mówię o public relations, mówię o tym, że jest prawda czasu i prawda ekranu.
Ten temat jest... Ten temat jest po prostu bardzo ciężko sprzedać jako sukces rządu.
Mówię o prawdzie ekranu obecnie. Więc tutaj jakby to jest jeden przykład. Sprawa druga, powiedzmy. Prawica w tej kampanii wyborczej bardzo mocno atakuje rząd i pośrednio Rafała Trzaskowskiego, mówiąc, że Niemcy podrzucają swoich emigrantów furgonetkami, Arabowie już wysiadają w Zgorzelcu i tak dalej. W zeszłym tygodniu w Dzienniku Gazecie Prawnej był artykuł, który to sprawdził po prostu i tam była podana dokładnie liczba uchodźców, która została w ciągu ostatniego pięciolecia do Polski przywieziona z Niemiec i w większości byli to Ukraińcy i to było całe 5000 osób łącznie. Również nie podchwycono tego, jakoś nie, a w interesie rządu naprawdę byłoby, żeby to było we wszystkich mediach, żeby zadać kłam tamtej tezie, więc wydaje mi się, że tutaj na takim polu public relations, na polu komunikacji jest źle i to być może znajduje właśnie odbicie w tych sondażach.
i Mikołaj Dowejko.
Chyba tutaj mój przedmówca złapał klucz, czyli ta komunikacja. Brak rzecznika rządu, brak komunikowania tego, czym się zajmujemy, brak takiej... W sensie to jest niby wydaje się podstawowa rzecz w polityce, żeby się dobrze komunikować z wyborcami. No, premier jednocześnie nie może być rzecznikiem rządu, no bo premier nie może mówić tego, co może mówić rzecznik rządu. Też zawsze jak jest rzecznik rządu, to jak on tłumaczy jakieś sprawy, to nawet jeżeli się zabrnie za daleko, to premier może umyć ręce i powiedzieć, że nie, nie, to mu mówił rzecznik rządu, tutaj się z nim do końca nie zgadzam. Więc myślę, że to jest klucz. Z drugiej strony też nie zapominajmy, że jednak mamy aktualnie taką współpracę rządu z prezydentem. No z jednej strony oczywiście mimo wszystko prezydent Duda nie wetuje wszystkich ustaw, ale myślę, że te kluczowe, które chce przeprowadzić obecna koalicja, będą przeprowadzone dopiero przy wyborze nowego prezydenta, więc tutaj też z tej perspektywy pokazuje, jak kluczowe są te wybory.
Znaczy ja jedną rzecz dorzucę tylko, bo ta komunikacja, nie wiem, może za stary już jestem, bo tu koledzy są młodsi wyraźnie ode mnie, nie pamiętają może drugiego rządu Tuska po 2011 roku. <laughs> Wtedy była dokładnie taka sama komunikacja. Rząd sobie nie radzi z komunikacją, bo rzecznik rządu jest słaby i generalnie rząd nie umie opowiadać o własnych sukcesach. Tylko że to problem jest trochę inny, bo wy dyskutujecie o stylu mieszania herbaty, a styl mieszania herbaty nie ma większego znaczenia, trzeba przede wszystkim cukru dosypywać. No właśnie tego cukru do herbaty nie za bardzo widać, żeby ten rząd dosypywał. Wszystko dzieje się przypadku od miotanie się od ściany do ściany w kwestii migracji. Ja się zgadzam, że na poziomie liczb tezy PiS-u nie mają znaczenia, natomiast PiS narzucił narrację w tym temacie. Zdjęcia niemieckich policjantów przekraczających do polską granicę w radiowozach wszyscy widzieli, pytali dlaczego. Rząd tutaj się absolutnie zagapił, dał sobie narzucić tę tematykę, plus retoryka. Teraz to nic, jak wejdzie w przyszłym roku pakt migracyjny, to dopiero się zacznie. Rząd tutaj nie ma argumentów dobrych, żeby powiedzieć, że wcale się nie zacznie. I to jest substancja tego typu. No, polityka polega na przykład, proszę zwrócić uwagę, jak świetnie sobie rząd poradził w kwestii głosowania w Parlamencie Europejskim w sprawie tarczy Wschód. PiS miał też solidne argumenty, że oni się nie zgadzają na oddawanie polskiej suwerenności pod metodą kwalifikowaną większością w kwestiach obronnych. Natomiast PiS się ewidentnie zagapił, zaczął komunikować ten temat zbyt późno. Ich argumenty wybrzmiały dużo słabiej niż argumenty strony rządowej mówiącej, że PiS głosuje przeciwko tarczy Wschód. To jest kwestia komunikacji, to raz, trzeba umieć narzucać narrację, to dwa, ale trzy, trzeba mieć pole, przestrzeń, pomysły, które pozwolą tę narrację narzucić. Tutaj rząd na poziomie pomysłów nie jest w stanie niczego dowieść. Marsz Tysiąca, kto im bronił zacząć od stycznia organizować Marsz Tysiąclecia Koronacji Polski? PiS im elegancko zabrał temat, jakieś rozpaczliwe akcje na 3 tygodnie przed planowaną imprezą, próba ratowania sytuacji dyżurnym koncertem Kajach i Organka. No, z czym się, czy Kajach i Organek się kojarzą z koronacją Polski? No, brakuje tutaj takiej właśnie substancji i to jest coś więcej niż tylko komunikacja, tu brakuje przede wszystkim jakichś pomysłów.
Zwróć uwagę proszę, że w 2011 roku krajobraz medialny był dużo mniej skomplikowany. Tak, media społeczne raczkowały, tych kanałów komunikacji było po prostu dużo mniej, więc...
No, rząd miał dokładnie te same problemy, co teraz.
Natomiast jedna rzecz jeszcze ad vocem co do tego, że powiedziałeś, że rząd nie może się podpisywać pod sukcesami PiSu, bo to nie są jego sukcesy. Zwróć uwagę, w zeszłym tygodniu wywiad Radosława Sikorskiego dla tygodnika Polityka. Czyim sukcesem w tym wywiadzie jest mur na granicy z Białorusią? Jest oczywiście sukcesem rządu koalicji 15 października.
Tak, który go naprawił i teraz jest skuteczny.
Ale poczekajcie, ale rozróżnijmy dwie kwestie.
Teraz jest skuteczny.
Co innego jest polityk mówiący jedną rzecz, a co innego jest odbiór społeczny. Czy on rzeczywiście, Radosław Sikorski, im będzie głośno skakał, krzyczał i sobie transparent nad głową rozepnie, to mój rząd zbudował wielki mur na granicy. Sprawi, że Polacy uznają, że ten rząd zbudowała Platforma Obywatelska?
To akurat może być nieskuteczne. To akurat może być nieskuteczne, ale w przypadku tych rakiet z Korei już taki
No ale...
Ale to jest akurat też clue właśnie, czy ten rząd ma się czym chwalić.
pewny bym nie był.
To też jest bardzo dobre pytanie na koniec.
O 10:15 rozpocznie się expose ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego, który przedstawi w Sejmie No, założenia polskiej polityki zagranicznej będziecie oglądać 8 godzin przed nami.
Ale z debatą, <laughs> nie samego ministra. Minister chyba 3 godzin nie przekroczył w tym swoich expose w przyszłości.
Ja sobie posłucham. Ciekawe, co powie. Kłaniam się, dziękuję komentatorom za wszystko, co powiedzieli. Agaton Koziński, Jan Rojewski,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Angora, Mikołaj Dowejko, goniec.pl.
Dziękuję, miłego dnia.
Dziękuję, miłego dnia. Dochodzi, proszę Państwa, godzina 9:00, za chwilę wiadomości. Ja się nazywam Grzegorz Chlasta, wydawcą programu była Aleksandra Głogowska, a realizował Paweł Pęksa.